Odbijamy. Poloneza czas by zacząć, czy w kaszubskie ruszyć tany, może z rytmu kontredansa przejść przez Polskę odbijanym, kraj w podrygach i podskokach, czas z tancerza wyrwać łap, bo ta Polska dzisiaj zmierza ewidentnie w danse macabre. Choreograf wciąż sepleni, że elita sprawnie fika, posuwiście głów przy tupach od Żagania do Rybnika. Wysiudano też danserów, co chołupce cięli chwackie, precz z Elbląga, P O Prezia i odbite podkarpackie. Odbijamy, odbijamy, open taniec wirujemy, co nam obca przemoc wzięła, dziś odtańcujemy. Balerina za piątaka w korowodzie trwać gotowa. Jeszcze jeden Mazur dzisiaj, jeszcze jedna spadnie głowa. Czy to już ostatnie tango, już w stolicy ułan pyta? Czy pozwoli panna Hania w pląs świętego Wita? Demokracja? Wybór tańca. Mija zaćma, spada łuska, kłopot, Sopot. Referendum już niebawem w twierdzy Tuska.